MKS Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.
Rzeczywiście od września otwieramy poradnię przede wszystkim kardiologiczną, ale będą tam również udzielane porady specjalistyczne wszystkich dziedzin medycyny przez lekarzy z Białegostoku, z Warszawy, w zależności od potrzeb. Jeżeli lekarze nie będą mogli przyjechać, to będzie możliwość uzyskania telekonsultacji. Jeżeli chodzi o opiekę nad Ślepskiem, nad naszym zespołem suwalskim, to udało się namówić do współpracy doktora Cywoniuka, który jest bardzo, bardzo, bardzo doświadczonym lekarzem sportowym. Przez naście lat, jeżeli nie kilkadziesiąt, był głównym lekarzem kadry kolarzy za czasów największych sukcesów naszej kadry. Współpracował również z Robertem Korzeniowskim. Będziemy mieli też poradnię medycyny sportowej i w tym kierunku po prostu mamy dużo do zaoferowania.
Test wysiłkowy, który wykonaliśmy, jest po to, żeby ocenić aktualną formę, wydolność zawodników, czyli ocenić ich wytrzymałość. Czy są przygotowani i w jaki sposób do ćwiczeń, czyli do sezonu. Test to jest test dynamiczny, dokładnie nie będę opisywać. Wszyscy zawodnicy ukończyli, natomiast jeśli chodzi o wynik testów, to pierwszą osobą, która się dowie, to będzie pan trener. I dlatego proszę mi wybaczyć, że nie chciałbym dokładnie o tym mówić. Generalnie uważam, że test zawodnicy zdali w dobrej kondycji. No, niektórzy może nie są przygotowani zbyt dobrze do sezonu, ale generalnie to o tym wszystkim dopiero z panem trenerem omówię.
Żaden człowiek, żaden pacjent po 30 nie powinien wejść do klubu sportowego bez wcześniejszego przebadania się, bo z tego powodu wychodzą później bardzo duże problemy. To jest po prostu niebezpieczne. Wszędzie na świecie jest to obowiązkowe, u nas to dopiero wymaga wdrożenia. Również jeżeli chodzi o profilaktykę zdrowotną, profilaktykę chorób układu krążenia, jest bardzo wiele do zrobienia. I tym, jeżeli chodzi o poradnię kardiologiczną i medycynę sportową, przede wszystkim będziemy się zajmować, aczkolwiek będą u nas specjaliści wszystkich dziedzin medycyny i pacjenci, łącznie z punktem pobrań krwi, z badaniami obrazowymi. Mamy nawiązaną współpracę z firmą Philips. W zasadzie będziemy mieli najnowocześniejszy sprzęt, jaki istnieje. Także możliwości diagnostyczne na tle nie tylko Suwałk, ale całego regionu północno-wschodniego będą naprawdę wybiegały do przodu.
Ludzie, którzy zaczynają uprawiać sport, a przede wszystkim to dotyczy tak zwanych old boy, czyli tych, którzy po 30, po 30, 40 dopiero chcą wejść w okres rekreacyjny, nie wiedzą, czym to grozi, albowiem ci ludzie są narażeni na niebezpieczeństwo, czyli nagłe zdarzenia sercowe i wiemy o tym, że często mamy zgony tych ludzi. W Polsce nie ma obowiązku oceny przez lekarza takiego wydania zaświadczenia. Wystarczy, że zawodnik sam powie, że jest w dobrej kondycji i to wystarczy. Natomiast celem naszym jest jednak, żeby ci zawodnicy, ci ludzie, którzy chcą wkroczyć w etap sportu, byli zbadani pod względem kardiologicznym, czyli mieli podstawowe badanie, tak jak się robi, morfologia, mocz, cukier, EKG, echo i test wysiłkowy. Te badania ocenią, czy i w jaki sposób może uprawiać sport, czy zacząć jako amator, czy też może wejść na wyższe formy wysiłku fizycznego.
MKS Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.